Hej, z tej strony Baraba, witam Was na moim kanale i zapraszam do 66. odcinka mojej serii z gry Red Dead Redemption 2. W dzisiejszym odcinku czas na jedno z zadanek fabularnych i jedno z zadanek głównych. Serdecznie zapraszam do oglądania, a mianowicie zanim zaczniemy, to jeszcze Wam pokażę, gdzie to aktualnie jedno z zadanek głównych nam akurat się znajduje, którym się dzisiaj zajmiemy. Mianowicie zajmiemy się dzisiaj zadankiem bodajże o tym tutaj, albo wiecie co, jesteśmy bliżej, to zmienimy sobie zadanie na to, żeby je jak najszybciej zrobić, a później wrócimy sobie do tego zadanka, bo pierwotnie miałem zrobić sobie to zadanko główne, ale to wtedy zrobimy sobie w następnym, dajmy na to, odcinku. Serdecznie zapraszam do oglądania. Zanim zaczniemy, zostawcie łapę, suba, jakiś komentarz pod odcinkiem i rozpoczynamy dzisiejszy odcinek. Zapraszam na nowe przygody Artura. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek oczywiście Wam się spodoba. Tutaj ja już nie przedłużam i jedziemy do kolejnego zadanka fabularnego. Mam nadzieję, że fabuła również Wam się podoba, tak jak i mi. Jest naprawdę bardzo trzymająca w napięciu. Zobaczymy, jakie dokładnie będzie musiał Artur zadanko dzisiaj wykonać. Czekajcie, to w tą stronę. Tędy jakoś się przedostaniemy. Przedostaniemy się, drogi Arturze. Poczekajcie. Tutaj sobie szybciutko pojedziemy. Już, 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 spokojnie. Tylko żeby nikogo nie potrącić. To jest oczywiście dla nas najważniejsze. I lecimy. Uwaga, mamy. To tu zadanko mamy, tak? Dobra. To jest akurat to. Mianowicie to będzie zadanie to właśnie. Tym się dzisiaj zajmiemy zadankiem. Tutaj mamy jakiś bodajże... Tym się dzisiaj zajmiemy zadankiem. Okej, zobaczymy, o co tutaj będzie w tym zadanku fabularnym chodziło, co Artur będzie musiał zrobić. Mam nadzieję, że będzie dość takie ciekawe zadanie. Przypomnę tylko, że to jest 66. odcinek naszej serii. Tutaj ktoś na nas już czeka.
Mam bynajmniej taką nadzieję, tak, tak. Na nas oczywiście czekają.
Hey, do I know you?
Musimy pogadać z tym gościem i zobaczymy, co tutaj Artur będzie musiał zrobić.
Mr. I believe we've met
We have?
Oczywiście to jest pierwsza część tego
at that ghastly party.
Oh, Evelyn Miller.
zadanka, czyli podejrzewam, że przez parę odcinków będziemy też robić
Unfortunately so, Mr.
Arthur Morgan, at least sometimes.
od niego, od tego gościa
Can I say something rude?
Sure.
parę zadanek.
The mayor thinks you robbed him.
Powiem wam, że dobrze, że Artur nie jest też sam, że ma współtowarzysza,
To be clear, <laughs> he wasn't very upset about it. He rather liked you.
Okay.
dajmy na to do tego zadania.
Do you, I mean to say, can you steal things?
Is there a reason you're asking me to incriminate myself, Mr.
To jest oczywiście dla nas najważniejsze,
Miller?
I'm sorry.
że Artur ma współtowarzysza, że Artur nie będzie musiał sam tego wszystkiego robić.
Have you met? This is Rains Fall, a great chief, and his son, Eagle Fly.
Gentlemen?
We saw you on the wagon train crossing the river at Cumberland Falls.
Okej. Dobra.
And at the party you were upstairs.
I teraz poczekajcie chwilkę. I teraz za moment zobaczymy, co dokładnie
You have great powers of observation.
Yes, my people, if we are even a people anymore.
będziemy musieli wykonać, co dokładnie zaraz będziemy musieli zrobić.
We've fought hard.
Za moment wszystkiego się tak naprawdę dowiemy.
We've made peace treaties, and those treaties were broken, and we've been moved and punished and punished and moved.
Za chwilkę będziemy zaraz wiedzieć za moment, co będziemy
I'm sure.
And now I am told we are to be moved again.
musieli wykonać.
Clearly contravening the peace treaty signed 3 years ago.
I zaraz ruszamy tak naprawdę do tego
This will lead to war.
No, my son.
zadanka. Mam nadzieję, że wam dzisiejszy odcinek się oczywiście spodoba.
We cannot fight another war. They have got stronger, and we have become far weaker, Mr. Morgan.
It's a bad business.
Że na pewno będzie, tak mi się wydaje, że bynajmniej, że na pewno będzie zadanko dzisiaj bardzo, ale to bardzo ciekawe.
It's to do with oil. I know it is, but I need the proof. I believe there were some prospectors who were on their land a few months ago who have filed reports with Leviticus Cornwall and the state government claiming huge reserves of oil under their land.
W ogóle, czy zadanka poboczne, czy główne, to naprawdę są bardzo ciekawe i emocjonujące w tym dzisiejszym odcinku.
So, you want me to try and steal it?
Dobra, za momencik ruszamy sobie na spokojnie dalej.
Obviously they can't. And even more obviously, I would be useless. Listen, I realize that it is a ridiculous request, but we're very
Artur wszystkiego
Now,
desperate.
powolutku się dowiaduje.
I'm not a do-gooder, Mr. Miller. Gentlemen, I'm very sorry for your predicament, but I'm a working man.
Więc zaraz zobaczymy, co dokładnie będzie musiał Artur zrobić jeszcze w tym,
I got problems of my own.
We will pay you very handsomely, Mr. Morgan.
żeby rozpocząć w ogóle to dzisiejsze
How much?
I told you, they're all mercenaries.
zadanie. Za moment oczywiście ruszamy.
There's a price on my head in 2 states, my friend. The government doesn't like me any more than it does you.
Dobra, i zaraz będziemy mogli spokojnie sobie ruszać dalej.
Like you, I've been running for as long as I can remember.
Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek oczywiście Wam się spodoba.
And like you, my time here is nigh on done.
We understand, and we will pay.
Tak jak mówię, zanim zaczniemy już na dobre, to zostawcie łapkę,
Thank you.
You meet my son in a couple of days near Citadel Rock, just west of the oil fields.
suba, jakiś komentarz pod odcinkiem. A my już kontynuujemy już na dobre
We are very grateful for your help.
to dzisiejsze zadanko z wątku fabularnego.
Gentlemen, my appointment with the senator. We should head over there. So Waste of our time. And his.
Dobra, tutaj jak widzicie cały czas Artur czegoś się dowiaduje.
We must try everything. Come along.
No i zobaczymy,
Hello, Mr. Miller. The counselor wants to apologize.
co tutaj jeszcze Artur
He can see you now.
We've been waiting I don't know how long.
będzie musiał zrobić. Czy to tylko chodziło o samo
Or next month, if you'd like to reschedule.
Come.
porozmawianie, czy tak naprawdę
Perhaps the senator won't mind waiting.
Yeah.
coś będziemy musieli tutaj zrobić? Chyba nie. Chyba nie tylko o samo porozmawianie. Spotkać się z jakimś gościem tutaj Artur musi. Czekajcie. A gdzie jest ten gościu? Czekajcie. To mamy... Gdzie my mamy tak naprawdę lecieć, żeby się spotkać z tym gościem? Mamy tutaj pozaznaczone wszystko? Nie mówcie, że to. Czyli co? Czyli to jest do tego? Nie, nie, to nie jest do tego. Tak mi się wydaje. Ale gdzie? Dobra, wsiądziemy sobie na płotkę, to będzie, dajmy na to, szybciej na pewno. Dobra, bierzemy płotkę. Idziemy się tam
Okay, boy. Let's go.
z kimś spotkać. Czekajcie, ja sobie wezmę na mapkę. Wejdę na mapkę, żeby zobaczyć po prostu, bo to ma być tu? Ma być to zadanie? Chyba nie. Chyba nie. Czekajcie, bo ja tutaj nie wiem dokładnie, gdzie my mamy... Ojejku, ojejku, tym razem źle. Okej. Przegramy to przegramy, dobra. Okej, przegramy to przegramy, bo tak nie miałem zrobić. To my nawet nie będziemy uciekać teraz. Niech nas pokonają. Dobra, niech nas pokonają na szybko. To mój błąd. Dobra, niestety przegrałem. To mój błąd. Okej. Niestety przegraliśmy. Dalej. Dalej, drogi Arturze. Mam nadzieję, że już tej rozmowy nie będzie, tylko mam nadzieję, że nam zaraz ktoś takie jakieś wytyczne da, gdzie mamy tego gościa znaleźć, gdzie on aktualnie się znajduje. Mam taką...
Dobrze, teraz... Gdzie jest ten gościu, z którego Artur musi... Dobra, wiecie co? Ja wiem, że ja to tak zmieniam niestety. Zmieniam niestety. Dobra. Wiecie co, dzisiaj zrobimy sobie jednak, bo tutaj też nam się pokazało zadanko poboczne. No i chyba zrobimy sobie jednak to zadanko poboczne, bo tutaj mamy znak zapytania. No dobra, pojedziemy sobie do zadanka pobocznego, a tym głównym zadankiem oczywiście zajmiemy się w niedalekiej przyszłości. I tak, sorry, że ja tak zmieniłem, ale po prostu teraz widziałem, że nam się pokazało zadanko poboczne, to wolę zrobić oczywiście zadanie poboczne, żeby po prostu mieć już mniej tych zadanek pobocznych, a później wrócić sobie do wątku fabularnego. A poza tym zadanka poboczne też są naprawdę ciekawe. Sorry, że to tak zmieniłem, ale tym się oczywiście zajmiemy w niedalekiej oczywiście przyszłości.
Hey, come on, what are you doing this?
Teraz tutaj przejedziemy sobie do zadanka pobocznego. Okej, mam nadzieję, że nam się uda ukończyć to zadanko poboczne jak najszybciej. Tutaj mamy. Dobrze, to nie jest takie dość dalekie zadanie. Tutaj przejedziemy w tą stronę. Przypomnę tylko, że to jest 66. odcinek naszej serii. Ok. I tak to będzie spokojnie. Płotko stój, płotko stój. Teraz tutaj jakoś wejdziemy. Tak, my to możemy sobie wejść zaraz, nie? Artur tutaj zejdzie i ruszamy powolutku do tego pobocznego zadanka. Tutaj chyba ktoś na nas będzie czekał, od którego przejmiemy sobie to zadanie poboczne. Jest tutaj chyba ten gościu, który siedzi właśnie o tutaj.
Watch yourself.
To chyba tak będzie, że on tutaj... Że to od niego, czy nie od niego? To nie od niego mamy zadanko poboczne. A od kogo? Gdzie jest gościu, który miałby dla nas zadanie poboczne? A damy radę tu jakoś wejść do tego budynku, czy jednak nie? No sorry, że zmieniłem. Ale tak mi się akurat pokazało. Akurat mi się pokazał znak zapytania. No i chciałbym go właśnie zrobić, żeby mieć później, żeby móc sobie później spokojnie zrobić jakieś zadanko główne. Dobra, teraz tędy jakoś wejdziemy tutaj, w tej stronie. I tutaj mamy gościa, który ma dla nas zadanie poboczne.
One moment, please.
Dobra, wykonajmy to.
This is extremely delicate.
Postarajmy się bynajmniej wykonać to zadanko. Pogadajmy z tym gościem. On tutaj coś będzie chyba dla nas zaraz miał. Czekajcie, tutaj Artur sobie spogląda. Mniej więcej. Artur tutaj sobie spogląda na rzeczy. Teraz gdzie mam iść? Pogadajmy z nim. A czemu ja mam te rzeczy otwierać? Ja nie chcę tego otwierać. Ja bym chciał po prostu zrobić to zadanko. Czemu ty tu nie przejdziemy tu? Czekajcie, ja zobaczę, bo... Dobra, pogadajmy z nim. On ma tu dla nas podobno jakieś zadanko poboczne.
Algernon Wasp, purveyor of the exotic and the exquisite, enchanté.
Dobra, zobaczymy. Mam nadzieję, że to zadanko będzie dla was
Tacitus Kilgore.
How can I help you? May I interest you in a hat, perhaps?
naprawdę też bardzo ciekawe. Zobaczymy tutaj jakieś figurki nam pokazuje ten gościu.
How about a nymph? I import them from Brussels. The idiots in this town all want Italian nymphs, but the Italians make the coarsest of marble.
Pewnie będziemy musieli mu pomóc
I mean, quite frankly, the Baroque is an abomination.
odzyskać jakąś pewnie figurkę.
Belgium.
Dobra, zobaczymy.
Now that is a land for the connoisseur.
Ale tak jak mówię w następnym odcinku, zrobimy sobie
Yes, yeah, as I always say. But, you know, I'm not really a nymph kind of man.
jakieś zadanko główne.
Oh, of course, too ephemeral. You want something more tangible, more gothic.
Dobra, spokojnie tutaj.
I also make corsets. Would you like a corset?
Pójdziemy, zrobimy.
I always wear
No, I don't think so.
Ok. Drogi Arturze, co dokładnie będziemy musieli teraz wykonać, to się zaraz
I ride a lot of horses, whalebone I stick in.
one. A cup of tea.
dowiemy.
Sure.
Zobaczymy przy okazji.
And what is Did you do, Mr.
Zobaczymy za momencik, co dokładnie będziemy musieli zrobić.
Kilgore? Are you a gentleman of leisure? An aesthete? <gasps> An artist?
Well, I suppose I'm <clears throat> kind of an adventurer.
Dobra.
Yes, of course you are. Here, be careful with the china.
Sorry naprawdę, że tak
Sir, it is French.
Not Belgian?
zmieniłem, ale naprawdę po tym jak przegraliśmy, to nam się pokazało oczywiście znak zapytania, czyli zadanko jakieś poboczne, którym się właśnie dzisiaj, którym się właśnie teraz zajmujemy.
No. They are Philistines in that area, not to be trusted. Youth, eternally preserved in marbles, more their specialty. I feel china were always a Why are you here exactly?
Mam nadzieję, że Wam się
I don't know.
You're an adventurer, a wanderer, a lost soul cast out from heaven.
ten odcinek oczywiście spodoba. A już od następnego
So,
Well, I do pay exceptionally well for certain objects needed for my art.
odcinka, jeżeli nie będzie teraz po tej misji jakiś zadanek pobocznych, to od następnego odcinka oczywiście
I do exceptionally well.
well, what do you need?
wrócimy sobie pełną parą do misji głównej, do jakiejś misji głównej.
Let's see. Right now, I have a couple of commissions. I need at least 15 egret plumes. Good ones, obviously.
Zobaczymy, co ten gościu nam
I also need 15 assorted orchids.
pokazuje.
Here's a list.
Okay. I will see what I can do.
Co ten gościu nam pokaże.
Thanks for the tea.
Thank you, Tacitus.
To jakieś wytyczne dał Arturowi.
It'll be very worth your while.
Na pewno coś Artur będzie musiał poszukać. Czy to już jest koniec tej misji? Chyba nie. Tak mi się wydaje, że gdzieś tutaj Artur będzie musiał coś tutaj znaleźć. Poczekajcie. Wejdę sobie na mapkę. Co, mamy coś tutaj? Chyba nie. Wiecie co? A my chyba byśmy sobie jednak jedną misję poboczną chyba zrobili. Bo to było takie krótkie po prostu. Czekajcie, ja sobie chyba tą jedną misję poboczną zrobię. Tą jedną misję główną. No i tak chyba zrobimy, bo tutaj mamy bardzo... Dobra, tutaj szybko podjedziemy i zrobimy sobie misję główną jeszcze. Dobra, i zobaczymy, co nas będzie tutaj czekało, bo po prostu mamy taki... No, jest bardzo krótki, można powiedzieć, odcinek z tej misji. Czekajcie, ja sobie jeszcze zrobię tą misję główną na szybko, jedną z tych misji głównych na szybko. Znaczy nie na szybko, tylko tak normalnie. Zrobimy sobie jednak. Będziecie jednak mieć jedną misję główną. Bo to dlatego, bo nie myślałem, że to aż takie będzie dość krótkie zadanko poboczne. Dobra, więc ruszamy. Jednak miałem nie robić tej misji głównej.
Ale to jednak ją teraz zrobimy. Przynajmniej się postaramy zrobić. Nie wiem, jak tam będzie z czasem. Dobra, na razie mam czas, więc na razie robimy. Dobra, tutaj przejedziemy szybciutko. Artur sobie spokojnie jedzie, żebyśmy nikogo nie potrącili znowu.
Yeah.
Dobra, po tej stronie tutaj przejeżdżamy. No i chyba zaraz przegramy niestety. Dobra, wiecie co? No dzisiaj jednak będzie chyba taki dość krótki odcinek. No dobra, chyba zrobimy sobie tą jedną misję, tylko żeby mnie nikt tutaj nie wyłapał.
Howdy.
Zrobimy? Zrobimy chyba. Chciałbym zrobić. Teraz przegramy. Ale okej. Postaramy się uciec. Postaramy się uciec. Tutaj w nas strzelają. Dobra, wiecie co, jednak nie, jednak zrobimy sobie taką w dzisiejszym odcinku taki krótki, po prostu taką krótką misję poboczną. No w dzisiejszym odcinku myślałem, że będzie to tak bardziej, że będzie ta taka misja bardziej ta główna, że będzie taka misja bardziej rozbudowana, ale tutaj najważniejsze, że chociaż zrobiliśmy jedną misję poboczną oczywiście. A w następnym odcinku już ruszymy sobie, dajmy na to, do misji głównej i zrobimy sobie tutaj o tą misję główną jednak w następnym odcinku, bo nie mam zbytnio czasu, a chciałem po prostu dla was coś zrobić, żebyście mieli coś do obejrzenia. Czyli w następnym odcinku zajmiemy się tą misją główną tutaj, bo tutaj jeszcze mamy dość sporo misji głównych i na pewno się co niektóre poboczne też pojawią jeszcze do wykonania, więc zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek, oczywiście choć krótki, wam się podobał. Na razie trzymajcie się i cześć, do następnego odcinka. Hej, hej!